Cześć, nazywam się Paweł Lipnicki, jestem oczywiście członkiem ZZAP i będę pojawiał się rzadko. Reprezentuję najstarszą gałąź związku, tą przedemerytalną i emerytalną, więc będę pojawiał się rzadko, ale za to będę mówił o sprawach trudnych. Zapraszam. Temat, który dzisiaj podejmiemy, jest tematem poważnym, dosyć trudnym, a czasami nawet wręcz smutnym, przynajmniej na początku. Ten temat to utrata pracy. Utrata pracy w naszym zawodzie, trzeba to powiedzieć jasno, jest dosyć częstym zjawiskiem. Ponieważ jestem dosyć stary, co widać, pozwolicie, że wykonam pewną dygresję. Dawno, dawno temu, w czasach, kiedy ja zaczynałem, było jasne, że jeżeli jestem na etacie w teatrze, to mogę najwyżej zmienić teatr, ale trwała utrata pracy mi nie grozi. Będę w lepszym teatrze, będę w gorszym teatrze, oczywiście będę tam może dorabiał gdzieś w telewizji czy w filmie, czy będę robił tak zwaną chałturę, czyli w tamtych czasach najczęściej były objazdowe bajki dla dzieci, ale głównym moim dostarczycielem pieniędzy będzie etat, czyli tak zwany podstawowy stosunek pracy. Dziś czasy i warunki zmieniły się diametralnie. Coraz trudniej dostać pracę etatową i coraz łatwiej niestety ją stracić. I tu od razu przejdziemy do sedna. W jaki sposób straciliśmy tę pracę? W jaki sposób straciłem pracę, straciłam pracę, straciliśmy ten etat, ten swoje miejsce, to swoje miejsce na ziemi, swoje miejsce w teatrze. Otóż najgorsze jest zwolnienie dyscyplinarne. I tutaj jako związek zawodowy od razu mówię, nie zgadzamy się. Protestujemy natychmiast. No, ja liczę na to, że wszyscy aktorzy i aktorki w Polsce będą członkiniami, członkami związku, więc od razu po otrzymaniu takiej dziwnej propozycji od władz jednostki macierzystej wykonujemy telefon do biura zarządu ZZAP i przedstawiamy sytuację. Nie czekamy, ponieważ nie wiem, co należałoby, mówiąc kolokwialnie, nawywijać, żeby zaproponowano zwolnienie dyscyplinarne. To musiało być naprawdę coś poważnego, tak zwane rażące naruszenie obowiązków.
Spotkaliśmy się w naszej praktyce z wieloma przypadkami, które na początku były utratą pracy ze względu na zwolnienie dyscyplinarne, potem w drodze mediacji, nacisków i spotkania prawników, czasami w sądzie, były w najgorszym razie zmieniane na porozumienie stron, a w najlepszym razie przywrócenie do pracy ze wszystkimi przywilejami wynikającymi z poprzedniej sytuacji. Dlatego przede wszystkim nie załamujemy się. Nie załamujemy się tym, że ktoś zaproponował nam odejście. Oczywiście nasz zawód, zawód aktorki, aktora jest specyficzny dlatego, że jesteśmy właściwie pracownikami sezonowymi. Jeżeli mamy umowę na nieokreślony czas pracy, jest to plus. Jest to plus dlatego, że przysługuje nam 3-miesięczne wypowiedzenie i odprawa i tak dalej, i tak dalej. Przy umowie sezonowej tego nie ma i dlatego jedna rada. Nawet jeżeli w naszym teatrze jest nam dobrze, jeżeli łączymy z nim plany, marzenia i wybory życiowe, zawsze patrzmy szerzej, rozglądajmy się, gdzie moglibyśmy odejść, jeżeli po prostu dyrekcja nas nie widzi w swoim zespole w następnym sezonie, a mamy umowę sezonową. Zawsze miejmy asa w rękawie, zawsze miejmy możliwość przejścia gdzie indziej. A jeżeli tego nie mamy, o tym opowiem niebawem.